Już po raz piąty Srebrna Góra tętniła harcerskim życiem, a to za sprawą Srebrnogórskiego Festiwalu Piosenki Harcerskiej Lilijka. Organizatorami wydarzenia była gmina Stoszowice, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Hufiec Ziemi Dzierżoniowskiej Związku Harcerstwa Polskiego.
Bardzo się cieszymy, że tak licznie w tym roku e, harcerze z całej Polski, bo mamy harcerzy z Łodzi, ze Zgorzelca, e, z Krakowa, także mnóstwo harcerzy z całej Polski. Ponad czterystu uczestników przyjechało do Srebrnej Góry, magicznej i pięknej Srebrnej Góry, e, żeby właśnie być na naszym jubileuszowym e, festiwalu. Pięć lat temu narodziło się e, pomysł wspólnie z ówczesnym dyrektorem e, na, na, na powstanie takiego festiwalu. I chcieliśmy, żeby ten festiwal był inny niż wszystkie. Nie był w kinoteatrze, nie był w sali, tylko był właśnie plenerowy.
Przepiękna impreza. Ja biorę w niej udział od samego początku, od pierwszego festiwalu. Harcerze po prostu mnie zaskakują, serce mi pęka, bo oni z roku na rok, ich poziom jest coraz wyższy. To, co tutaj się dzieje, to zaangażowanie, ta atmosfera, jak jeden za drugim po prostu staje, śpiewa, klaska, skacze. Ja po prostu zazdroszczę im tego wigoru, tego zaangażowania, tego poweru i życzę, życzę, żeby kolejne festiwale były jeszcze bardziej liczne i bardziej gorące.
W dzisiejszych czasach harcerstwo ma się dobrze. E, Jesteśmy w takim odżyciu, e, ponieważ wartości, którymi się zajmujemy, e, ten program, e, który nie jest programem opartym na e, komputerach, na tym całym cyfry- cyfrowym świecie, e, pokazuje młodym ludziom, że można sobie poradzić i bez tego, że pójście do lasu, wyjście ze znajomymi, to jest wszystko możliwe. I to właśnie daje harcerstwo poprzez tą interakcję.
Nigdy nie byłam harcerzem, ale myślę, że te wartości i zasady, idea, która przyświeca harcerstwu, przyświeca nam każdemu, a szczególnie samorządowcom, bo to jest solidarność, współpraca, braterstwo. Więc każdy z nas ma coś w sobie z tego harcerza.
To był akurat występ siódmej drużyny starszoharcerskiej Miodożercy. Przed nami jeszcze piąta drużyna harcerska Poszukiwacze Miodu i nasz zespół ukulelistów, który również prowadzę, Pszczela Kapela. E, Także mamy dzisiaj bardzo pracowity dzień. Często też jeździmy w teren, e, zdobywamy różne górskie szczyty, szlaki, e, różne ciekawe miejsca. Staramy się też pokazać naszym podopiecznym e, różne inne miejsca związane z kulturą, jak opery, teatry. Chcemy, żeby zobaczyli jak najwięcej.
Chcemy pokazać, że dzieci na wsi, bo Lutomia to jest stosunkowo mała wioska, też mogą się rozwijać harcersko. I ja na przykład też jestem z mojej miejscowości i wiem, że dojazdy do większych miast, żeby się realizować harcersko, są trudne, a one to mają dosłownie pod nosem. I to zaszczepia w nich takie pozytywne wartości.
Pierwsza drużyna harcerska Czarna Jedynka ze Szczytnej imienia Andrzeja Makowskiego nie mogła się nie pojawić, ponieważ na pierwszym festiwalu też się pojawiliśmy. Pojawiliśmy się na drugim, na piątym też nie mogliśmy nie przyjechać. Zaśpiewaliśmy dzisiaj piosenkę Pociąg harcerskiej grupy artystycznej Liminis, z zaprzyjaźnionej grupy z Kamiennej Góry.
Nasza drużyna liczy trzydziestu czterech harcerzy.
I cały czas się powiększamy i cały czas dochodzą do nas nowe osoby, które chcą również wstąpić do harcerstwa. No i generalnie w harcerze, no to wiadomo, braterstwo jest najważniejsze dla nas. Oczywiście niesienie po prostu dobra dla wszystkich i tutaj dla naszych cudownych mieszkańców Srebrnej Góry, Góry, którzy też są naprawdę wspaniali i nam pomagają. Tak samo rodzice, którzy pomagają nam na każdym kroku i wspierają naszą działalność.
Ten festiwal jest o tyle ciekawy, że jest organizowany na świeżym powietrzu, trwa trzy dni i ściąga już harcerzy i skautów nie tylko z Dolnego Śląska, ale z całej Polski. Więc ludzie ściągają, żeby przyjechać do tej małej Toskanii, bo dla mnie tutaj Srebrna Góra ma klimat tej Toskanii, więc to jest fascynujące, że ludzie są gotowi przyjechać w góry i przeżyć prawdziwy festiwalowy klimat z ogniskiem harcerskim i właśnie z tymi wartościami.
Okazuje się, tak słysząc tutaj uczestników, że to jest najlepszy festiwal w całej Polsce, bo jest na zewnątrz, w zupełnie innych okolicznościach, nie w jakiejś zamkniętej przestrzeni, więc uwielbiają tu przyjeżdżać, a my oczywiście bardzo się cieszymy, bo to, co cały czas powtarzam, te e, tradycje harcerskie w Srebrnej Górze są bardzo głębokie e, i od mieszkańców słucham przeróżnych historii na tematy przyjaźni, które powstały tutaj w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, które trwają do dzisiaj. No i też o miłościach słyszałam, które były te pierwsze miłości takie, więc y, jesteśmy znani. My, tak, tak pan widzi i sam mówi, kochamy harcerzy i chcemy, żeby tu przyjeżdżali.
Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, śpiewajmy razem i jest tu czas. Choć lata Kocham was, kocham was. Nie starzejemy się.